Cześć! Z okazji naszego charytatywnego wydarzenia zbiórki rowerów dla Domu Dziecka poprowadzimy dla Was kilka atrakcji. Ja zorganizuję warsztaty naprawy rowerów, więc będziecie mogli przyjść do mnie z własnym rowerem, dowiedzieć się czegoś na temat tego roweru i go wspólnie naprawimy. Jeśli macie jakiś tam problem, który chcielibyście wyjaśnić, no to zapraszam serdecznie. I to się odbędzie 2 i 3 grudnia, wszystkie atrakcje. Moja będzie 2 grudnia, a Justyny 3, tak?
3 grudnia ze mną będziecie mogli pobawić się grafiką warsztatową na tkaninie. Będzie można sobie reaktywować ciuszek poprzez grafikę warsztatową, woodprint, linoryt i prawdziwe roślinki oraz zrobić własny arkusz papieru przy pomocy specjalnych sit i pulpy papierowej. I mamy jeszcze dla Was dodatkową niespodziankę. Podczas akcji będzie można wpłacać wolne datki, jeszcze jako uzupełnienie zbiórki na części dla rowerów i za każdą wpłatę dostajecie sadzonkę kwiatka. Mamy różne gatunki, więc można sobie wybrać.
No, także do zobaczyska wkrótce. Bukujcie sobie w kalendarzykach i widzimy się. Cześć!